Mądrze, Mikołaj, mądrze, mądrze. Spokojnie. Tak jest. Jeszcze próbuj. Wychodź, wychodź sobie, wychodź, bez problemu wyjdziesz. Wyjeżdżasz, wyjeżdżasz, tak jest.
Do dekoracji zapraszam młodszy junior chłopcy minus pięćdziesiąt trzy kilogramy Franciszek Garbacz, Natan Pluszka i Nikodem Grabarek.
Jeszcze dalej, widzisz? Wypychaj, wypychaj, wypychaj. Spokojnie i wychodzisz. Ręka pod niego i wyjeżdżasz, wyjeżdżasz. Ja wiem. Wiem. Dobrze, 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 widzisz, masz szansę. Tak jest. Jeszcze raz, jeszcze raz, spokojnie. Dobrze, wkładaj rękę. Zrzucaj go, zrzucaj. Popracuj. Jest czas, jest czas. Dwie i pół minutki. Tak jest, widzisz, i znowu. Wypychaj, wypychaj.
Do dekoracji zapraszam młodzicy dziewczęta minus czterdzieści siedem kilo Antonina Peklicz, Oliwia Frąż.
Dobrze, dobrze. Tak jest. Masz rękę. Pracuj nad tym. Jeszcze raz.
Do dekoracji szykuje się młodszy junior dziewczęta minus czterdzieści pięć kilo Kateryna Nastenko i Maria Łagowska.
Dobrze było. Zapnij to, zapnij. Jeszcze. Uciekaj, uciekaj.
No Bartek się już przebiera, zaraz idziemy.
I wstajesz.
No, na wprost, tak?
Jeszcze, Mikołaj.
No dobra, to będę zaraz do ciebie, ja będę, jak będę Bartek.
Mikołaj, jeszcze.
Dobra, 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 dobra.
Jeszcze.
Na razie, hej.
Minuta trzydzieści, do trójkąta. Dobrze, cały czas. Tak jest. Próbuj, próbuj, próbuj.
Maria Łagowska, Katerina Nastenko, proszone do dekoracji.
Mikołaj, jest dobrze, dobrze próbujesz. Wyjdź tymi nogami. Miałeś trójkąt, podobnie możesz zrobić. Spokojnie, masz jeszcze minutę. Wychodzisz, robisz jedną akcję. Tak jest. Już nie puszczaj, nie puszczaj!
Niecała minuta, Igorek. Niecała pięćdziesiąt pięć sekund. Walcz. pięćdziesiąt pięć sekund. Walcz. czterdzieści sekund.
Pół minuty, Mikołaj, na maksa już teraz. Cała, cała siła. Jeszcze spróbuj, jeszcze spróbuj. Tamta akcja była dobra, jeszcze spróbuj.
Igorek, dwadzieścia sekund zostało.
Dobrze, dobrze, Mikołaj, próbuj, próbuj. O to chodzi, o to chodzi.
Igorek, dwadzieścia sekund, wytrzymaj.
Masz jeszcze, przygotuj sobie jeszcze jedną akcję, spokojnie.
dziesięć sekund.
Dobrze. Jak spróbuj rzucić, spróbuj rzucić, bo maska rzuca blisko.
cztery sekundy, trzy, dwa, jeden.
Dobrze, dobrze, fajnie, brawo, dobre akcje, Mikołaj. Było, było, było. Dobrze, chłopaki, brawo.
Mata numer trzy, ostatnia walka turnieju, Nazar.
To nie, bo tam brak konsekwencji był.